Tak jak mieliśmy skanowanie ciała w pozycji na plecach, jutro również będzie, ale dodamy jutro również skanowanie w pozycji kołyski. Kołyska jest bardzo, bardzo, kołyska albo w pozycji raczkowania na czworakach. To jest świetna pozycja, cały czas mamy kontakt z podłożem i możemy pracować nad zakresem ruchu praktycznie w każdym możliwym stawie, akcentować. Bo tak jak mówię, ja w izolację nie wierzę, bo prawdziwa izolacja jest niemożliwa, gdyż jesteśmy jednym spójnym organizmem, więc po prostu będziemy akcentować. Teraz w jaki sposób można akcentować w pozycji kołyski, w pozycji na czworaka? Bardzo prosto, głowa wiadomo, to już wykonujesz, skłony, skręty. W ten sposób możesz albo się ustawić w pozycji kołyski w ten sposób, że możesz sobie pracować nad stawem skokowym, jeśli chcesz. Możesz w pozycji tylko raczkowania, jeśli chcesz. To tutaj zależy od Ciebie. Głównie o to chodzi, aby dłonie i stopy były w miarę na podłożu. Także wydaje mi się, że pozycja na czworakach jest tutaj ok, ale szczerze Ci powiem, że ja tutaj mieszam czasem w kołysce, robię to akcentowanie czasem na czworakach. To różnie bywa, raczej taki styl dowolny i raczej nie przejmuję się zbytnio tym, że jeśli dziś robię w kołysce, a jutro w czworakowaniu czy jakokolwiek, to coś się staje. Po prostu ruch i tyle w tej kwestii. Więc tutaj głową, o, możesz w ten sposób, w ten sposób, kurczak. Tutaj skanujemy. Dokładnie rzecz biorąc, ruchy głową są ważne. Następnie barki. Barkami możemy krążyć. Podobnie jak krążyliśmy w ten sposób. O, przód i tył. Dokładnie to samo możemy robić w pozycji kołyski, w pozycji na czworakach. A więc jak to robimy? Po prostu krążymy barkami. Tylko staraj się nie uginać tutaj łokci. Może będziesz miał tendencję, aby je uginać. Staraj się nie, bo staraj się mieć je proste, nie maksymalnie napięte, zablokowane, tylko po prostu proste. Trzymaj je bardziej miękko i poruszaj sobie barkami przód, tył i do tyłu. Innym kolejnym elementem jest łączenie łopatek z tyłu. W ten sposób, że przyciągamy je do siebie, a następnie odwodzimy. Dokładnie to samo możemy robić w pozycji na czworakach i ponownie nie blokujemy łokci, tylko po prostu O, łączymy tutaj te łopatki. To jest świetne, to jest patent pochodzący z gimnastyki i powoduje zwiększenie elastyczności zakresu ruchu w okolicach łopatek. To nie tylko ma znaczenie, jeśli chodzi o mięśnie posturalne, ale również ma znaczenie, jeśli chodzi o wykonywanie bardziej zaawansowanych ćwiczeń. W gimnastyce jest to na przykład stanie na rękach, pompki w staniu na rękach, wagi na drążkach, czy choćby dipy na obręczach. Jest to ważne, więc warto wzmocnić. To się wydaje, że jest błahe, ale to właśnie takie drobne elementy powodują, że to wszystko klei się w jedną całość. Kręgosłup znasz oczywiście, kocur, czyli góra, dół, góra, dół. Ale możesz również zobaczyć, czy masz zakres ruchu w bok. O, w ten sposób. Nie poruszając całym ciałem, tylko i wyłącznie torsem. Czy masz ten zakres ruchu? Sprawdź sobie dokładnie. Jeśli jesteś w stanie, to możesz również zataczać kręgi swoim kręgosłupem. Następnie rotacje, czyli to już znamy doskonale. Wykonując rotację, na przykład tutaj, możesz również wykonywać skręty barkiem. O, w ten sposób. Widzimy? Będzie to trudniejsze, ale do przejścia. O, jeśli to jest tutaj tylko dasz radę, to jest ok. To tutaj nie ma problemu. Tutaj musisz się dostosowywać tylko i wyłącznie pod swój poziom. Dłonie i nadgarstki. Tutaj, czyli tutaj już wczoraj się bawiłeś, dzisiaj możesz dodać swego rodzaju zataczanie kręgów. O, tutaj widzimy jeden rodzaj płetwy, następnie drugi rodzaj płetwy, trzeci rodzaj płetwy. Przejście po prostu. I kręgi, o, i wracasz. Zobacz sobie tą elastyczność, wyczuj. Większość ciężaru opieraj na tej dłoni, tą tylko po prostu dotykaj. I oczywiście jeśli będziesz czuł się już w miarę pewnie z czasem, to możesz większy nacisk kłaść na tą stronę. A tutaj bądź również delikatny. I oczywiście to samo na drugą stronę. Następnie barki również tutaj, rotację barkami. Przód, tył. Oczywiście. Następnie również ważny element, jaki chciałbym Ci tutaj pokazać, to jest zgięcie w łokciu. W ten sposób, że po prostu zginamy tylko i wyłącznie łokieć. O, nie wykonujemy pompki, że zginamy całe ciało, tylko łokieć. On schodzi. O, widzimy? Zginamy go. To nam się później przyda do fajnego ćwiczenia.
Wykorzystującego pompkę oraz przetaczanie. O, widzimy? Tu zginamy łokcie. Staw barkowy, tak jak wczoraj, czyli tutaj. Druga strona. Również możesz sięgać w tamtą stronę bardziej. Tutaj możesz już lekko sobie ugiąć łokieć. Nie ma problemu. Sięgamy jak najdalej, jak najdalej dasz radę, aby rozciągnąć te stawy barkowe tutaj w tej pozycji zdecydowanie. Jeśli chodzi o biodra, to wiadomo, tutaj kołyska z nogą bardziej wystawioną do przodu, to już znasz to ćwiczenie, jeśli chodzi o biodra, rozciąganie pachwiny. To samo na drugą stronę, swego rodzaju pająk. Jeśli chodzi o... Następnie idziemy w stronę stawów kolanowych, tutaj bardziej. I teraz tak, mamy pozycję na jednej nodze i tutaj również znasz tą pozycję. Delikatnie i następnie stopą tutaj. W ten sposób, w ten sposób. Pracujemy również cały czas nad stopą. Tutaj możesz również zobaczyć, jak daleko jesteś w stanie iść. Ponownie pachwina. O, w ten sposób. Czy jesteś w stanie tutaj sięgnąć w dół? Oczywiście bądź delikatny, jeśli potrzebujesz, możesz sobie pomóc. Pamiętaj eksploracja. Tutaj chodzi o eksplorowanie, sprawdzenie, gdzie masz limit i zaczynanie pracy właśnie od tego limitu. Nic na siłę, żebyśmy tutaj nie zaciskali zębów, nie napinali ciała, bo to wtedy nie ma sensu. Wprowadzamy niepotrzebnie tylko strach do układu nerwowego i to nam nie pomoże odzyskać wolności ruchowej oraz swobody w całym naszym ciele. Tutaj oczywiście również możesz zmienić, ja tutaj mam grzbietem, ale tutaj również możesz oczywiście zmienić i ustawić sobie w ten sposób, nie ma problemu. Tutaj możesz, będąc w tej pozycji, możesz bardziej kierować. Widzimy, że mam biodro raz tutaj, bliżej położone napięcie, a następnie troszkę dalej. Wówczas nacisk jest bardziej na ten duży palec. Tutaj bądź ostrożny, bądź delikatny na samym początku. O, to jest coś w tym rodzaju, swego rodzaju taka kołyska w bok. Tutaj, jeśli chodzi o staw kolanowy. Również tutaj, jeśli chodzi o staw kolanowy, to możesz wyprostować tą nogę do przodu, poczujesz wówczas rozciągnięcie mięśni z tyłu ud. I tu również możesz się delikatnie pokołysać, spróbować ją zgiąć i przejść na przykład do rozciągania pająka. W ten sposób tutaj rozciągamy również zginacze bioder. Cały czas tylko tam, gdzie Ty się znajdujesz w swoim poziomie. O, tutaj tak. Tak, możesz tą stopą bardziej w tą stronę kierować. Tak jak mieliśmy tutaj kolano, to Ci pokazałem to ćwiczenie w ten sposób. To również tutaj możesz je wyciągać i tą nogę możesz położyć tutaj również za siebie. W ten sposób. Wówczas większy nacisk kładziemy na biodro oraz na kolano. Możesz się tutaj Im bardziej będziesz się przechylał do przodu w stronę tego kolana tutaj, tym bardziej będziesz czuł rozciągnięcie w okolicy pośladka i po zewnętrznej stronie biodra. Także tutaj. O, i wracamy i ponownie tą nogę do kołyski. Także jutro swego rodzaju właśnie skanowanie ciała w pozycji kołyski. Pobaw się troszkę tym. Tak żebyś nie czuł się obolały po tym, tylko po prostu czuł się świeży, pełen energii i bardziej rozluźniony.